Dziś przeżywamy piękną uroczystość, pierwsza Komunia Święta. Starsi przeżywają kolejną rocznicę swojej pierwszej komunii. Przypominamy sobie, jak piękny był to dzień i dziękujemy Panu Bogu za tą pierwszą komunię i wszystkie komunie, które do tej pory przyjęliśmy. Młodsze dzieci ustawiają się w kolejce i sobie odliczają, a ja za rok, ja za dwa lata. A te dzieci przyjmują w tym roku, w tym dniu dzisiaj pierwszy raz Pana Jezusa do swojego serca. Po raz pierwszy będziecie mogli w pełni uczestniczyć w mszy świętej. Bo do tej pory przychodziliście na msze święte, słuchaliście Słowa Bożego, ale gdy przychodził moment komunii, musieliście zostać w ławkach. Wczoraj przeżywaliśmy dzień pierwszej spowiedzi. To jest moment, kiedy przychodzimy do Pana Jezusa, żeby powiedzieć: Panie Jezu, przepraszam. Przepraszam, że Ciebie jeszcze tak mało kocham, że nieraz o Tobie zapominam, że nieraz słaba jest moja modlitwa, że nieraz żyję tak, jakby Ciebie nie było. Przepraszam, że nie umiem kochać drugiego człowieka tak, jak Ty nas umiłowałeś. Przepraszam Cię, Panie Jezu, bo moje serce choruje i nie umie kochać. I wybacz mi to i uzdrów moje serce, aby umiało kochać, aby było czyste. Ta biel sukienek dziewczynek oznacza właśnie czystość serca, że ich serca są piękne, czyste, niewinne. A teraz chcemy te serca napełnić, żeby nie były tylko piękne i czyste, ale żeby były wypełnione samym Bogiem. Dziś dzień, kiedy przyjmiecie Pana Jezusa w Komunii Świętej. A komunia to znaczy zjednoczenie, wspólnota, że chcemy być jedno z Panem Bogiem, nie obok Pana Boga, nie tylko słuchać Jego słowa i przyjmować Jego błogosławieństwo, Jego mądrość, ale że chcemy mieć Boga w swoim sercu, chcemy się Nim karmić. Jezus przychodzi do naszego serca, zamieszkuje w naszym sercu, czyni sobie z nas swój dom, jest w naszym sercu. I w ten sposób jednoczymy się z Panem Jezusem, tworzymy z Nim wspólnotę. Jesteśmy blisko Pana Jezusa. I Jezus napełnia nas swoją obecnością, swoją miłością, swoim pokojem. I to możemy dawać innym, bo to, co mamy w sercu, dajemy innym. Serce nigdy nie jest puste. Albo mamy w nim Boga, czyli mamy w sobie miłość, dobro, prawdę.
Albo mamy złego ducha. Nie ma innej możliwości. Znamy to polskie przysłowie, z kim przestajesz, takim się stajesz. I chcemy przestawać z Panem Jezusem. Z Jezusem, który jest miłością, który jest łagodnością, pokojem, świętością. I jak będziemy z Panem Jezusem, bo będziemy słuchać Jego słowa, bo będziemy się z Nim jednoczyć na modlitwie, bo będziemy się z Nim jednoczyć, przyjmując Komunię Świętą, to wtedy będziemy mogli coraz bardziej stawać się podobnymi do Niego. On będzie nas napełniał. Będziemy dawali ludziom miłość, pokój, radość. W przeciwnym razie w naszym sercu będzie jakaś frustracja, gniew, złość, nienawiść, egoizm, pycha. Spotykamy różnych ludzi. Właśnie możemy łatwo rozpoznać, co jest w ich sercu. Jak mi dają miłość, jak są wrażliwi, jak szanują drugiego człowieka, jak mają pokój, jak mają w sobie taką Bożą radość, to widać, że Bóg w nich mieszka. A w przeciwnym razie łatwo możemy stwierdzić, oni są na bakier z Panem Bogiem. Nie ma w nich Boga. Więc dzieci, wielka radość jest dla księdza proboszcza i dla mnie, że dzisiaj dołączycie do tych, którzy mogą w pełni uczestniczyć w mszy świętej. Bo naszą wielką radością jest, kiedy możemy kogoś rozgrzeszać i możemy dawać Pana Jezusa. To jest największa radość, kiedy kapłan widzi dzieci, które karmią się Panem Jezusem. Gdy wszyscy karmimy się Panem Jezusem. Pomyślmy sobie tak prosto, co by było, gdybyśmy nie jedli kilka dni? Bylibyśmy słabi, zaczęłaby nas boleć głowa, nie mielibyśmy siły, żeby iść do szkoły, żeby się uczyć i by było coraz gorzej. I mogłoby to się skończyć śmiercią. I tak samo jest z naszą duszą. Jak nie będziemy przyjmować pokarmu, nie będziemy przyjmować Pana Jezusa, to będziemy słabi duchowo. Nasza dusza będzie taka słaba. Nie będziemy mieli siły, aby naśladować Pana Jezusa, aby kochać, aby być dobrym. Nie wytrwamy w tym, żeby iść za Panem Jezusem. Nie oprzemy się różnym pokusom szatana. Będziemy słabi. Dlatego, dzieci, postanówcie sobie dzisiaj, że będziecie się starać przynajmniej raz w tygodniu na niedzielnej mszy świętej przyjmować Pana Jezusa.
A jak stracicie stan łaski uświęcającej, bo popełnicie grzechy, wszyscy jesteśmy grzeszni, to trzeba szybko iść do spowiedzi, żeby znowu powiedzieć: Panie Jezu, przepraszam. Znowu Ciebie obraziłem. Znowu nie umiałem kochać. Znowu skrzywdziłem drugiego człowieka. Jezus oczyści nasze serce i znowu będziemy mogli przyjmować Go w Komunii Świętej. Myślę, że trzeba, żebyśmy zwrócili uwagę na takie bardzo ważne momenty w mszy świętej. Najpierw to ten moment, kiedy jest czytane Pismo Święte. Żebyśmy przyjmowali to Słowo jako Słowo Pana Boga, Słowo żywe, że ja chcę słuchać, bo Bóg, który mnie kocha, mówi, co jest dla mnie dobre, daje mi jakieś wskazówki, drogowskazy. Otwieram swoje uszy, swoje serce, żeby słuchać i później myślę o tym Słowie, które dzisiaj Pan Bóg mi powiedział. Żyję tym Słowem. Staram się wprowadzać w życie. Później kolejny bardzo ważny moment w mszy świętej to jest ofiarowanie, kiedy do ołtarza są przynoszone dary, chleb i wino. I ksiądz wypowiada takie słowa: módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Wtedy zbieramy pieniążki, ale nie to jest najważniejsza ofiara, chociaż to też jest ofiara na Kościół. Ale wtedy powinniśmy powiedzieć: Panie Jezu, przyjmij razem z chlebem, razem z winą, przyjmij moje serce, przyjmij mnie, ja daję Tobie siebie. Przyjmij takiego, jakim jestem. Przyjmij mnie, Panie Jezu, ja chcę być Twój. Tak jak na ołtarz są przynoszone chleb i wino, tak też przyjmij mnie. To jest mój dar dla Ciebie. Chcę Ci powiedzieć, że Ciebie kocham, że jesteś dla mnie ważny. Panie Jezu, oddaję Ci wszystko, co mogę, bo Ciebie strasznie, bardzo kocham. Całym sercem. Co mogę dać, to Ci daję. Daję Ci siebie. Daję Ci moje dobre postanowienia, moje dobre uczynki, moją pracę nad sobą, moją modlitwę. I później przychodzi ten najważniejszy moment, przeistoczenie. Chleb staje się ciałem Pana Jezusa, a wino staje się krwią Pana Jezusa. Chleb nadal wygląda jak chleb, smakuje jak chleb, zachowuje się jak chleb. Ale to już nie jest chleb, to nie jest opłatek, to jest Pan Jezus.
Wino dalej wygląda jak wino, smakuje jak wino, ale to już nie jest wino. To jest krew Pana Jezusa. Wielki cud. Wtedy klęczymy na kolanach i też chcemy powiedzieć: Panie Jezu, Ty tak bardzo mnie kochasz i przychodzisz na ołtarz i mogę się Tobą karmić. Ty przemieniasz chleb w swoje ciało, ale proszę Ciebie, żebyś też i mnie przemieniał. Żebyś mnie przemieniał w takiego człowieka, jak Ty chcesz, abym był. I wreszcie przychodzi moment Komunii Świętej. Dla was to będzie pierwszy raz w życiu, kiedy ksiądz powie ciało Chrystusa, a my odpowiadamy tak, amen, wierzę, przyjmuję, chcę Pana Jezusa. Bardzo was, dzieci, proszę, nas wszystkich, że jak wrócimy do ławki, to żebyśmy może zamknęli oczy, zapomnieli o całym świecie wokoło, żeby było tylko ja i Pan Jezus. I z serca mu mówię: Jezu, kocham Ciebie, bądź zawsze w moim sercu. Pomóż mi być dobrym człowiekiem. Ja będę robił wszystko, żebyś dobrze czuł się we mnie, żeby moje serce było wspaniałym mieszkaniem dla Ciebie. Przychodźmy tutaj często i karmmy się Panem Jezusem. Słuchajmy Jego słowa, przyjmujmy Jego ciało i krew, żebyśmy mieli siłę być ludźmi świętymi, ludźmi Bożymi, żebyśmy mieli siłę naśladować Pana Jezusa, żyć w prawdzie, kochać, być uprzejmym, życzliwym, miłosiernym, przebaczać. Dzisiaj jest wielkie święto, wielka radość. Pan Jezus przychodzi. Dzisiaj jest dzień pierwszej komunii. A dzieci, nie zmarnujcie tego daru. Teraz będziecie mogły codziennie przyjmować Komunię Świętą. Jutro będzie druga Komunia Święta, pojutrze trzecia. I starajmy się jak najczęściej karmić Panem Jezusem.